Siemano, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku otworzyliśmy potężną paczkę za sześćset tysięcy, do tego zrobiliśmy ponad pięćdziesiąt rozbudów La Liga i Liga F, dlatego jeżeli taki content wam się podoba, subskrybujcie kanał, filmy są codziennie o czternastej. Zostawcie też łapkę w górę dla zasięgu, no i zaczynamy. Bez wydawania pointsów. No to nieźle, nieźle, Awinek. Dobra, lecimy. Radioactive, y, T O T G S, Mbappe, Haaland, ktoś? Hummels osiemdziesiąt osiem, no dobra, spoko. A to jest... A, bo jest dwunasty zawodnik w... dla chłopów i dla bab. Ej, to nie wiedziałem. A teraz... Może, może... Dobra, otwórzmy, otwórzmy wymianę paczki za, kwa-, za kwalifikacje. Francuz. Bramkarz. Mike Maignan może? Nie, to jest ta osiem trzy, osiem trzy babeczka. Pierwsze dzisiaj pięć razy osiemdziesiąt cztery plus. Może. Nie ma. Oblak chociaż, tak, jest Oblak. Mnie ta gra nie lubi? No mnie trochę lubi, trochę nie. Pa, podwójny chociaż. Serio? Serio? Chyba mnie ta gra też nie lubi jednak. Zobaczmy, może teraz. Może teraz odda. Z tej paczki trafiłem coś dobrego. A nie tym razem. Pope. Pope osiemdziesiąt osiem. Na pojedynczym. dziesięć osiemdziesiąt trzy plus, ale zanim to oczywiście duplikaty. Tomek Miller, dziękujemy, że się przepaliłeś. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Nie chcę, nie chcę gra. De Jong. De Jong osiemdziesiąt siedem, może na podwójnym? Jest, na podwójnym, spoko. Z Modriciem. No dobra, jest inform. Jest, dali informa, super. Jeżeli się nie nastawiasz i coś trafisz, to będziesz miło zaskoczony. A tak to ja wiecie. O kurde, <laughs> ale uderzyłem w mikrofon, sorry. Nie nastawiam się na nic, mówię. A! No, a super. Marquinhos? No, super, trafiłem go z pika osiemdziesiąt pięć plus. Nie, te paczki nie oddają. Co tu? Bernardo Silva. Ale na podwójnym osiem osiem. Nic nie trafię? Ja pewnie też. Ja pewnie też nic nie trafię. Kim ty jesteś, Irena? Irena. Dobrze, rozpoznaję tą buźkę. Bo ja widziałem, że tam pięciu i myślę, no, to są pomocnicy? Są pomocnicy. Leci. Nie ma, nie tym razem. Francja S P D? Nie wiem, co to jest. Pierwszy raz to widzę. A, Thierry Henry. Pyk, leci.
A, Van Dijk. Lich osiemdziesiąt sześć. Przynajmniej dużo na podwójnym. Mi też, mi też Armat, spokojnie, mi też. Kim ty jesteś? Hegerberg osiemdziesiąt dziewięć. No w sumie, no dobry overall jedynie. A i Rodri, ale Rodri też mi jakiś tak... Nie, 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 nie potrzebuje. Luis Alberto. Grasz w tę grę prawie całe życie i H dwa, H dwa osiem cztery dla ciebie? No, osiem trzy plus teraz właśnie. Leci. Nie ma, no nie ma. Essien? Essiena dostaje? Żenada. Może teraz? Nie, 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 nie. Gdzie? Nie wiem, Irena Paredes? Ty coś trafiłem. Irena Paredes, faktycznie. Mega podobał, no i super, cieszę się. Jutro, jutrzejszy też będzie fajny. Trafiłbyś Katoto? Gratuluję, a dziękuję. Rolfo osiem siedem, spoko. Rolfo chyba nie mam. Albo miałem, ale może przepaliłem. Proszę, żebym nie miał. Jest, nie mam. Dobra, widzowie. Dobra, widzowie, specjalnie dla was otworzę paczkę jeszcze za sześćset tysięcy na event Toty, pomocników. Ile tu było? dwadzieścia pięć osiemdziesiąt pięć plus. Otwórzmy, zobaczmy. O, ja nie chcę na to patrzeć. Nie chcę, naprawdę, nie chcę. To jest, to są żarty. Jak? To jest niemożliwe, naprawdę. Chciałbym, żeby to nie było naprawdę. Że Benzema mam na duplikacie, wybitnie. A, tyle starań, tyle otwartych paczek, tyle wydanych FIFA Pointsów. I na co to komu? Na co to komu, skoro i tak nic mi nie dropi? Nie oglądam, te, nie oglądam tych, bo nie dostaje się expa, teraz expa też nie potrzeba, a paczki są słabe za to oglądanie. Akurat za te. Eee, Brąz osiem siedem. No spoko, a może da, dalibyście mi... Yy, jak to się mówi? Toty? Dokładnie proszę. trzydzieści sześć. To są cztery karty, jedna rzadka. No zobaczmy, no pootwieramy. Może wypadnie, może nie. Będziemy raczej skipować. Dobra, ja nie chcę toty. Tak nie dostanę, więc po co mam się... Po co mam chcieć? Po prostu sobie... E... O! Otwieramy sobie dla kontentu. Irena Paredes.
Nie tym razem. O, Pedri! Siemano. Siemano Pedrula. O, Cancelo osiemdziesiąt sześć. No dobra, spoko. O, Cross albo Gundogan tam wyleciał. Cross osiemdziesiąt sześć. Wysyłamy show, Informik osiemdziesiąt trzy plus, po prostu żeby mieć na przepałkę, spoko, może być Trippier, na jutro go przepalimy. Jak trafiłem ikonę Toty, to znaczy, że Toty też da się trafić. To znaczy, że mogę też trafić Toty. Modric. Jedna karta Toty, ja bym był spełniony. Brąz. Faktycznie brąz, no nieźle. Halo, halo, szukamy szczęścia, mała złota paczka piłkarzy Prime. Złota karta, może Rolfo? Nie, to nie będzie Rolfo. Odbierzemy sobie też paczkę za Prime Gaming. Może akurat w tej paczce trafimy Toty? Nie, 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 nie tym razem. To ta Psoba osiemdziesiąt jeden, niesamowity traf. Będziemy mieć tutaj chyba Mbappe na piętnaście meczy z tego co widziałem, ta, ale quicksellujemy, bo nie potrzebujemy takich kart. osiemdziesiąt jeden plus jeden z trzech, Loris osiemdziesiąt trzy. Warto było subskrybować Prime i odebrać taką paczkę, bo sami widzicie, niesamowite karty. Trochę nerwów straciłem przy graniu tych Rivalsów w pierwszej lidze, bo to co tam się odwala, to mi się po prostu nie chce i wiem, że nie będę wbijał tej pierwszej ligi, bo szkoda moich nerwów. Zacznijmy od dziesięć osiemdziesiąt plus. Mamy zwykłą kartę. Nie, to jest Inform. Uuu, fajnie, Informik zawsze się przyda, bo będziemy mieli na dziesięć osiemdziesiąt trzy plus i pięć razy osiemdziesiąt cztery plus. Otwórzmy teraz dwa osiemdziesiąt dwa plus. Zwykłą kartę mamy z Maroko, P O, może Hakimi, chociaż osiem cztery, nie, to Matsui osiem dwa. Po raz kolejny dwa osiemdziesiąt dwa plus. Znowu zwykła karta, Portugalia, S N, Diego Jota. Nie, to będzie... Nie mam pojęcia kto. A, Rafa osiemdziesiąt trzy, no spoko. No to teraz jedenaście osiemdziesiąt jeden plus. Zobaczmy, co nam wypadnie. Francuz, napastnik, P S G oczywiście. To jest Kylian Mbappé, jak najbardziej. No, Kolo Muani. No to teraz dziesięć razy osiemdziesiąt dwa plus. Zobaczmy, czy będzie chociaż walkout z tej paczki. Mamy Hiszpanię, S P, Barcelona, nie. Luis Alberto osiemdziesiąt cztery, naprawdę z takiej paczuszki. Ale po raz kolejny Inform Kirian osiemdziesiąt trzy wpada do naszej drużyny, spoko, a to wszystko muszę gdzieś przepalić. Pewnie przepalę to na Informa. Szybki informik, przepaliliśmy te karty i mamy osiem sześć Sergi Roberto, spoko, i tak go pewnie przepalę na osiemdziesiąt trzy plus razy dziesięć.
No i za zrobienie wszystkich tych zadań mamy dwóch osiemdziesiąt pięć plus. Otwieramy, liczymy chociaż na walkout. Będzie walkout, mam nadzieję. Jest Modric osiemdziesiąt siedem, proszę, żeby chociaż był na podwójnym, żeby to było, wiecie, jakiś boom nawet. Jest na podwójnym, więc fajnie, nie będzie osiem pięć. Jest Ederson osiemdziesiąt osiem, więc spoko. osiem siedem i osiem osiem, jak najbardziej zadowolony jestem.